Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Jak pewnie doskonale wiecie albo nie wiecie, jutro jest mega hicior Real Madryt-Barcelona i z tej okazji już dzisiaj Etoto odpala dla osób zainteresowanych promocję powitalną. Jeden gol Barcelony grany za złotówkę. Halo, halo, tak jak teraz widzisz. Jeden gol Barcelony da ci dwieście złotych, jeżeli Barcelona strzeli minimum jednego gola. O tej promocji, z której można korzystać już dzisiaj, powiem zaraz nieco więcej. Oczywiście powiem, gdzie mamy jakiś konkurs dla was, gdzie jest kasa na grę do zgarnięcia i przejdziemy sobie do kuponów. Trzy kupony na dzisiaj. E, wiadomo, że ta piłkarska oferta nie jest jakaś wybitna. Jeden kupon ode mnie na cały weekend, jak zawsze, piątkowa sklejka. No i jeszcze Paweł wjeżdża z trzema taśmami na grubo... Grubo, po prostu grubo. Jeżeli masz chwilę, to poczekaj, jeżeli chcesz skipować od razu do kuponów, to wiesz co robić. Ja zaczynam od promocji powitalnej w Etoto. Jest, ta, jest to promocja, która jest aktualna już dzisiaj, nie? Generalnie skierowana do każdej osoby, która nie ma konta w Etoto. Co zrobić, żeby złotówkę zamienić na dwieście złotych, jeżeli Barcelona strzeli jutro gola z Realem? Przede wszystkim no, trzeba sobie konto w Etoto założyć. Konto w Etoto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta zgodę akceptujesz marketingowe. Warto zrobić weryfikację konta gracza, bo to i tak, i tak się przyda. No i jeżeli chodzi o Etoto, to żeby zapisać się w pełni do promocji, trzeba zrobić depozyt od pięćdziesięciu złotych do dwustu. Dlaczego taki przedział? Bo tak jak mówi banerek, do dwustu złotych Etoto podwaja depozyty, a od pięćdziesięciu złotych jesteś zapisany do promocji powitalnej. Więc jeżeli mamy gracza, który chce zgarnąć wszystko, no to zakłada sobie takie konto, wpłaca dwieście złotych, dostaje dwieście złotych w nagrodę w bonusie, gra za złotówkę taki kupon jak teraz widać z konta głównego depozytowego, czyli gol Barcelony. Jeżeli Barcelona strzeli, to dostaje jeszcze dwieście złotych i to we freebecie, więc łącznie można mieć za chwilę pulę startową w Etoto sześćset złotych. Osoby zainteresowane promocją odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, założenie konta z tego linku, depozyt od pięćdziesięciu złotych do dwustu. Pamiętajcie, że podwajają depozyty do dwustu złotych, żeby nikomu to nie uciekło. No i z, yy, z wpłaty, którą zrobiłeś między pięćdziesiąt a dwieście za złotówkę dajesz gola Barcelony, czyli taki kupon jak teraz dokładnie widzisz i to tak naprawdę tyle. Jeżeli Barcelona jutro strzeli, to ty dostajesz dwieście złotych w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin i to we freebecie. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem. Zanim przejdziemy dalej, to zapraszam na naszego Facebooka, bo mamy jak zawsze konkurs zapewne w Etoto, dzisiaj trochę kasy rozdawane. Na Facebooku obstawiamy kropka info, to jest nasz fanpage tak zwany. Mamy takie konkursy, że rozdajemy praktycznie codziennie dwieście złotych na dziesięć osób. dziesięć złot-, dziesięć osób zgarnia po dwadzieścia złotych. Na dzisiaj też jakiś konkurs na pewno się znajdzie. Link do Face'a w opisie pod filmem. Pierwszy link od góry w opisie pod filmem to jest link do mm, Facebooka, a drugi link od góry to jest link do naszej grupy. Również na Facebooku, całkowicie otwarta, dostępna dla każdego grupa, grupa, na której publikowane codziennie są typy z argumentacją. Doskonale wiesz, kto jak typuje, bo tutaj Hondyś liczy statystyki każdej osobie typującej i wiesz, od kogo ewentualnie warto coś tam sobie na kupon może skubnąć. Serdecznie zapraszam do grupy, linki w opisie pod filmem i lecimy z konkursem. Tutaj jak zawsze kasa do zgarnięcia, kasa w to, to co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć, subskrybować kanał Obstawiamy.
Łapę w górę zostawić pod filmem i w komentarzu typujcie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Leicester a Nottingham. Dopisujcie swój nick gracza z Etoto albo maila. Jeżeli posługujecie się mailem, to proponuję w ten sposób. Typujecie do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Etoto nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i teraz przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy. Najpierw trzy kupony stricte na dziś i potem przechodzimy do tych fajnych, mam nadzieję, dobrych tasiemek. Zaczynamy od kuponu e, Dawida, który proponuje, słuchajcie, na dzisiaj singla. Po prostu singiel e, proponowany, czyste zwycięstwo Leicester. Leicester, które gra na własnym terenie z Nottingham. Leicester, które w poprzedniej kolejce, no, zrobiło taki fantastyczny comeback, bo przegrywali dwa do zera z Southampton na wyjeździe, wygrali spotkanie trzy do dwóch, zaczęli strzelać gole w sześćdziesiątej czwartej minucie, e, Aju w dziewięćdziesiątej ósmej na trzy do dwóch gol zdobyty. No piękny mecz w ich wykonaniu, więc tutaj e, to był drugi mecz wygrany z rzędu, jeżeli chodzi o Lisy. Jeżeli chodzi o Nottingham, no to mieszana forma. Ostatnio też faktycznie wygrali spotkanie ligowe z Crystal Palace, wcześniej dwa remisy, porażka, e, pięć mecz, meczów wstecz udało się ten Liverpool ograć, no więc tutaj raczej pod czutkę, nie? Bo ciężko cokolwiek sensownego wyciągnąć z tego meczu, jeżeli chodzi o jeden iks dwa. No wiadomo, że na pewno mental Lisów do góry leci po takim meczu Southampton, na pewno plusem tego typu jest to, że grają na własnym terenie, ale mimo wszystko zdaniem bukmacherów są leciutkim, leciutkim underdogiem, bo nie ma tu jakiegoś mocnego, bardzo widocznego faworyta. Lekki underdog, ale zdaniem Dawida warto zaryzykować pięć setek na czyste zwycięstwo Leicester. Dalej mamy kupon od Piotra i mamy tutaj mieszankę niszowych lig, bo dwa mecze z drugiej Bundesligi i spotkanie z Ligi Austriackiej, i to też drugie. Jeżeli chodzi o spotkanie z Ligi Austriackiej, Ried z Kapfenbergiem, tutaj jest proponowane over dwóch i pół goli. Powiem wam szczerze, że drugiej Ligi Austriackiej nie śledzę, ale zerknąłem sobie, o co tutaj chodzi w tej lidze. dziesięć kolejek za nami, to jest pojedynek e, czwartego Riedu i trzeciego Kapfenbergu. Jeżeli chodzi o bilanse goli, to wyglądają całkiem dobrze. To, to nie są jakieś tam mega underowe ekipy, nie? Jeżeli chodzi o gospodarzy, to w tych dziesięciu kolejkach średnio dwa przecinek dziewięć gola kibice oglądają w ich meczach. Jeżeli chodzi o gości, dwa przecinek sześć brameczki na spotkanie. Do tego mamy dwa spotkania z Bundesligi. Zakład na to, że obie drużyny strzelą gola w meczu Kolonii i Paderborn. To jest też dziesiąta kolejka, to jest pojedynek dziesiątej Kolonii i piątego Paderborn. No tutaj druga Bundesliga oczywiście przyzwyczaiła do tego, że jest to liga, która obfituje w gole, jest to liga overowa, więc nie dziwią generalnie wybory w drugiej Bundeslidze na overy goli czy na B T T S-y. Tutaj jeżeli chodzi o bilans bramkowy Kolonii, dwadzieścia jeden osiemnaście, ty dwadzieścia jeden osiemnaście w dziewięciu meczach, szesnaście dwanaście Paderborn. Propozycja na B T T S-a i mamy jeszcze Norymbergę z Regensburgiem, tutaj propozycja na rzuty rożne, e, oczywiście klasyczny overek proponowany. Jak ostatnio te ekipy meczowo dowożą rożne? Proszę bardzo, ostatnie trzy mecze Norymbergi sześć, dziesięć, jedenaście, ostatnie trzy mecze Regensburga dwanaście, piętnaście, osiem.
Więc tutaj taka sklejka w treblu od Piotra. Jeszcze jeden kupon na dzisiaj jest od Artura, tutaj trzysta złotych na, pięć, na osiemset sześćdziesiąt. Tak naprawdę trebel, ale dwa mecze. Mamy overa dwóch i pół goli w spotkaniu Pogoni Szczecin i Puszczy Niepołomice. No tutaj to oczywiście nasza, nasze podwórko, trzynasta kolejka. Jeżeli chodzi o do tej pory rozegrane mecze jednych i drugich, to dosyć overowe, bo Pogoń w tych dwunastu meczach siedemnaście czternaście bilans goli, zdecydowanie gorsza defensywa Puszczy, bo to jest aż dwadzieścia jeden straconych goli w dwunastu meczach, przy dziesięciu strzelonych. Warto też nadmienić, że no Puszcza cztery mecze z rzędu w Ekstraklasie, ostatnie cztery mecze to są porażki. Mnie tu by bardziej jakiś handicap na Pogoń chyba kusił, szczerze mówiąc, bo handicap minus półtora na Pogoń z jeden dziewięćdziesiąt dziewięć można nawet złapać. No ale jest propozycja na overa dwóch i pół goli i do tego over półtora gola w meczu Ligi Hiszpańskiej Espanyol Sevilla i do tego nie może Sevilla tego meczu wyjazdowego, proszę Ciebie, przegrać. Więc to są takie trzy propozycje stricte na dzisiaj. Tak jak mówię, piłkarska oferta nie rozpieszcza za bardzo, mam nadzieję za to, że weekend będzie dobry, ale coś tam udało się wydłubać. No i teraz słuchajcie tak, zanim przejdziemy do tych kuponów Pawła, wrzucam swoje klasyczne ako na weekend. Ja, jak wiadomo, za bardzo tego nie argumentuję, już myślę, przyzwyczaiłem was do tego, że gdzieś tam zawsze, jeżeli robię sobie taki piątkowy kupon, też nie za jakąś ogromną stawkę, to, to raczej lecę gdzieś tam faworytów, szukam sobie takich drużyn, które moim zdaniem strzelą ze dwa gole, które wygrają, może które handicap pokryją, może dorzucam jakieś rzuty rożne. To są takie moje klasyczne weekendowe, weekendowe taśmy. Też nie co weekend to robię, nie co piątek, bo czasem mamy tutaj ekipę, która typuje po prostu mocniej ode mnie i, i wrzucają na przykład fajniejsze taśmy moim zdaniem, wtedy ja swojej, stricte swojej nie gram, nie? No ale dzisiaj mówię, wrzucę razem z Pawłem. Jeżeli chodzi o mój kupon, to wygląda on tak i to jest oczywiście <laughs> drobnica, jeżeli chodzi o stawkę w porównaniu do tego, co proponuje nam Paweł, bo Paweł na weekend zaproponował nam trzy akosy, można powiedzieć taśmy. Mamy y, taśmę na overy, mamy taśmę na, taśmę na, na rożne i taki miks zdarzeń. E, trzy tasiemki, z której jedna jest taka najmocniejsza, jedna ciut e, mniej mocna, że tak powiem, i jedna taka skromniutka, patrząc na dwie pozostałe. Słuchajcie, zaczynamy od tego ako na overy, czyli tutaj po prostu są wybrane drużyny, które zdaniem Pawła pokryją gole. Po prostu overy ładowane na kupon. Jestem przekonany, bo sam też tak robiłem, jak się latało do, do ziemniaka, że te, ja tak robiłem przynajmniej, nie? Że wybierałem sobie też dwie, trzy taśmy i sobie to grupowałem. Overy, tu jakieś coś tam e, undery, tu może faworyci czyste jedynki, dyszka, dyszka, dyszka na każdą i była frajda weekendowa. No tu oczywiście stawki nieco większe, znaczy w cholerę większe. Mamy propozycję na overy goli od Pawła i to jest propozycja numer jeden z trzech jego propozycji weekendowych. Druga propozycja dotyczy, proszę Ciebie, rzutów rożnych, czyli to jest kupon skrojony idealnie pode mnie, bo jeżeli ktoś by nie wiedział, ja jestem fanem rzutów rożnych, to jest mój ulubiony rynek, jeżeli chodzi o typowanko, ale też, no, zdaniem wielu i też mo- można się z tym zgodzić. Rzuty rożne to jest totalna, może nie totalna, ale loteriada w bardzo dużym stopniu, nie? Że bardzo wiele zależy od tego, jak dane spotkanie się ułoży.
Bo ty możesz sobie założyć, że drużyna, powiedzmy underdog, drużyna X będzie przegrywała z faworytem od trzeciej minuty, dajesz rożne drużynowe, e, bo zakładasz, że będzie goniła wynik, nie? I że te trzy cztery rożne nabiją, bo w twojej opinii to jest niska linia. A tu na przykład faworyt się męczy, trzyma piłkę, nie daje w ogóle e, zaatakować przeciwnikowi i, i tak to wygląda. E, więc tutaj jeżeli chodzi o drugi kupon, to jest kupon e, Pawła na rzuty rożne też weekendowo. No i jeszcze jeden taki powiedzmy troszkę szalony miks zdarzeń, czyli też wyciągnięte jeszcze zdarzenia, takie sklejki porobione, że, że te kursy są całkiem sympatyczne. Wiadomo, sprawa z taśmami wygląda tak, że żeby ten kupon mm, generował jakąś ewen- ewentualną wygraną, no to naprawdę trzeba naciupać tych typów i im więcej typów, no doskonale wiesz, że to jest tym większe ryzyko. Zmierzam do tego, że po prostu wcale nie jest tak łatwo taśmy trafić. Paweł tutaj zaproponował trzy tasiemki, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak zawsze piątek to jest taki przedsmak weekendu, jutro będzie mocna ofensywa, ale dzisiaj też coś tam ciekawego w piłce się dzieje, no a od jutra śledzimy te tasiemki z dzisiejszego filmu i oczywiście yy, od samego rana będzie film z kuponami stricte na sobotę. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to było na tyle. Przypominam Ci, już dzisiaj Etoto odpala fajną promocję powitalną. Jeden gol Barcelony w starciu z Realem Madryt wyjazdowym daje Ci dwieście złotych. Żeby tą promocję sobie odebrać, ty złotówkę tylko możesz zaryzykować. Żeby tą promocję sobie odebrać, trzeba założyć konto w Etoto z dedykowanego linku, linku, który masz w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu konta trzeba zrobić depozyt od pięćdziesięciu złotych, bo taka kwota już się zapisuje do promocji, do dwustu złotych, bo dwieście złotych ci Etoto podwaja na pierwszym depozycie, tak jak widzisz teraz na banerku. I jak już zdecydowałeś, ile chcesz sobie wpłacić, to za złotówkę z tej kwoty wpłaconej dajesz gola Barcelony. Taki kupon jak teraz widzisz, to ma być twój pierwszy kupon zagrany na Etoto. Jeżeli Barcelona jutro strzeli, to ty w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin dostajesz dwieście złotych we freebecie od Etoto na grę. Prosty temat, osoby zainteresowane już dzisiaj mogą korzystać. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link, dedykowany link do tej promocji, a za oglądanie dzisiejszego filmu serdecznie jak zawsze dziękuję. Jeżeli macie coś pograne, niech się zieleni, pozdro, siema, elonara!